Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny materiał na temat energii odnawialnej. W ostatnich dniach spółka Orlen wydała warunkowe decyzje na uruchomienie morskiej farmy wiatrowej na Bałtyku. Inwestycja ta będzie jedną z największych tego typu inwestycji w tej części Europy. To kolejna inwestycja, która ma za zadanie dywersyfikację źródeł energii w Polsce. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu W N P kropka P L pod tytułem Orlen wyda miliardy złotych na farmę wiatrową na Bałtyku. Autor artykułu nie podpisał się. Jak czytamy w lidzie na portalu W N P kropka P L, Zarząd i Rada Nadzorcza Orlenu wydały warunkowe decyzje inwestycyjne dotyczące uruchomienia fazy budowy projektu morskiej farmy wiatrowej, zlokalizowanej w polskiej wyłącznej strefie ekonomicznej Bałtyku. Całkowity budżet projektu szacowany jest na około cztery i siedemdziesiąt trzy setne miliarda euro. Jak dalej czytamy na portalu W N P kropka P L, Orlen podał w komunikacie giełdowym, że projekt będzie realizowany przez spółkę Baltic Power w oparciu o umowę wspólnego przedsięwzięcia pomiędzy Orlenem, Baltic Power oraz N P Baltic Wind, spółką z grupy kapitałowej Northland Power I N C. Orlen ma ponad pięćdziesiąt jeden procent udziałów w Baltic Power. Jak przekazał Orlen, całkowity budżet projektu szacowany jest na około cztery i siedemdziesiąt trzy setne miliarda euro i zawiera wydatki inwestycyjne z ubezpieczeniem w kwocie około cztery i pięć setnych miliarda euro, a także koszty finansowania i rezerwę dodatkową. Projekt będzie finansowany przez udzielenie kredytów Baltic Power przez banki oraz polskie i zagraniczne instytucje finansowe. Spłata zobowiązań będzie oparta na przyszłych nadwyżkach finansowych generowanych przez projekt. Jak podano w komunikacie, formuła finansowania w modelu Project Finance jest szczególnie korzystna dla inwestycji, które wymagają znacznych nakładów inwestycyjnych i czasu na osiągnięcie pełnej wydajności, takich jak budowa i eksploatacja morskich farm wiatrowych. Jak czytam na portalu W N P kropka P L, wyjaśniono, że decyzja inwestycyjna wejdzie ostatecznie w życie po spełnieniu się odpowiednich warunków, w tym między innymi pozyskania finansowania projektu oraz skompletowania wymaganych pozwoleń budowlanych. Zgodnie ze strategią Orlenu koncern zakłada uzyskanie około dziewięciu gigawatów mocy instalacji O Z E do dwa tysiące trzydziestego roku.
Część z nich mają stanowić projekty morskiej energetyki wiatrowej. Jak czytamy dalej w źródle. Orlen informował wcześniej, że realizowana wraz z kanadyjskim Northland Power inwestycja Baltic Power jest najbardziej zaawansowanym projektem budowy morskiej farmy wiatrowej w Polsce. W maju bieżącego roku Baltic Power rozpoczął w gminie Choczewo budowę lądowej infrastruktury umożliwiającej dostarczanie energii elektrycznej produkowanej na morzu do sieci krajowej. Prace na morzu rozpoczną się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku farma wiatrowa Baltic Power ma zacząć produkować energię. Morską farmę wiatrową Baltic Power będzie tworzyło siedemdziesiąt sześć turbin o jednostkowej mocy piętnastu megawatów i wysokości ponad dwustu metrów, pracujących na obszarze około stu trzydziestu kilometrów kwadratowych. Farma zostanie zlokalizowana około dwudziestu trzech kilometrów od brzegu na wysokości Choczewa oraz Łeby, gdzie powstanie port serwisowy farmy. Po zakończeniu budowy farma będzie w stanie zasilić czystą energią ponad półtora miliona gospodarstw domowych. Morskie farmy wiatrowe to inwestycja mająca na celu dywersyfikację źródeł energii w Polsce. Na razie energia pozyskiwana z O Z E w Polsce nie jest bardzo wykorzystywana. Energia wiatrowa nie jest też do końca ekologiczna, ponieważ mimo tego, że pozyskanie prądu nie emituje szkodliwych gazów, to sama utylizacja turbin wiatrowych jest bardzo nieekologiczna. Mimo tego warto inwestować w wiele źródeł energii, żeby mieć więcej alternatyw. A co wy o tym sądzicie? Mam nadzieję, że zostawicie swoją opinię w komentarzu. Pozdrawiam i do usłyszenia.